Muzeum Okręgowe w Koninie otwiera się dla niewidomych i niesłyszących, a to za sprawą dofinansowania projektu Projektowanie Uniwersalne Kultury – Dostępność w instytucjach kultury, którego jest beneficjentem. Wsparcie to umożliwi likwidację barier technicznych i architektonicznych muzeum, ale także dostosuje ofertę kulturalną do osób ze szczególnymi potrzebami.
W tym nam będą pomagać specjaliści, z którymi się będziemy spotykać na szkoleniach, ale również w tym nam będą pomagać osoby ze szczególnymi potrzebami, z którymi my musimy się spotkać, odbyć rozmowę i oni mają nam przekazać, co dla nich jest dostępne w naszym muzeum na tym etapie i czego oczekują z naszej strony, abyśmy mogli tę dostępność poszerzyć. Strategię, którą opracujemy, ona oczywiście będzie mocno jakby korelowała z tym, na ile my tę dostępność możemy poszerzyć, tak? Bo wiadomo, że pewnych rzeczy nie będziemy mogli zrobić. Nie możemy przeorganizować zamku i zrobić tam windy. Niektórych rzeczy po prostu nie jesteśmy w stanie zrobić, ale możemy na przykład poszerzyć ofertę kulturalną kierowaną konkretnie do danej grupy z danymi potrzebami.
Dostosowanie muzeum do potrzeb osób z niepełnosprawnościami ma odbyć się wielowymiarowo.
Wiem, że tutaj w tym obszarze jest wiele rzeczy do poprawienia, chociażby nasza strona internetowa, w której powinny pojawić się przedprzewodniki, powinny pojawić się informacje, na ile budynki, obiekty są dostępne, jak ta dostępność wygląda. I chodzi tutaj też o dostępność nie tylko dla osób niepełnosprawnych, ale również i starszych, a także i rodziców z małymi dziećmi, ponieważ i te osoby, które przychodzą z maluchami, mają wózki, potrzebują czy dzieci przebrać, przewinąć, nakarmić, no to ta dostępność tej instytucji kultury też powinna być dla nich ułatwieniem. Więc otwieramy się szeroko na każdego odbiorcę, bierzemy pod uwagę ich oczekiwania, ich potrzeby. To z jednej strony jest też takie wymaganie przed instytucjami kultury, nie tylko kultury, ale i wszelkimi instytucjami, aby ta dostępność była szeroka i aby każdy człowiek mógł skorzystać z miejsc publicznych.
Projekt realizowany jest przez Narodowe Centrum Kultury we współpracy z Państwowym Funduszem Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.